Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Inflacja za listopad 7,7% i to nie jest z pewnością jej ostatnie słowo. I proponuję, żebyśmy zeszli na ziemię, bo jakbyśmy przyjrzeli się temu projektowi, to po pierwsze olej napędowy i biokomponenty stanowiące paliwa stanieją dzięki temu rozwiązaniu o 5 groszy. Ktoś to zauważy, nie wiem. Benzyny silnikowe potencjalnie o 11 groszy, gaz LPG o 15 groszy, a już hit absolutny to jest energia elektryczna, bo gospodarstwo domowe na tym rozwiązaniu zyska 5 zł w okresie obowiązywania tej ustawy. 5 zł rocznie, no może 10. No, mówiłem to przy okazji pierwszego czytania. Góra urodziła mysz. Wy co prawda mówicie, że to tylko część tarczy, że wytaczacie armaty, za chwilę je wytoczycie albo już wytoczyliście, ale efektów póki co nie widać. Jeszcze parę tygodni temu, przypomnę, mówiliście, że i to mówił zgodnie i premier, i prezes NBP, że inflacja nie zagraża portfelom Polek i Polaków, że dochody rosną szybciej niż zarobki, niż inflacja. No, to jest dowód, jak bardzo jesteście oderwani od rzeczywistości. No teraz już mówicie, że trzeba zrekompensować częściowo te skutki, że to jest, jak pamiętam słowa premiera, wręcz konieczność. No i tempo jest i efekty imponujące. Gdyby to chodziło o wasze pieniądze, waszą kasę, to dawno byłoby już pozamiatane. O dzisiaj mamy jeszcze dodatek osłonowy, no ale całość to tak naprawdę walka ze skutkami, a nie eliminacja przyczyn. Warto w tym miejscu przypomnieć, to powtarzamy z uporem, że inflacja nie wzięła się znikąd. Parę miesięcy temu prezes NBP oskarżał rząd, mówiąc, że polityka fiskalna dokłada 1,5% do inflacji w tym roku. W maju, jeśli dobrze pamiętam. Premier w rewanżu dawał wyraźnie do zrozumienia, że to spóźniona reakcja Rady Polityki Pieniężnej i to Rada Polityki Pieniężnej jest odpowiedzialna za inflację. Obaj lekceważyli problem. Teraz zgodnie szukają winnych i to albo okropna Unia, albo złe USA, Putin, COVID, opozycja, Tusk wreszcie. Inflacja jest jak przysłowiowa koza. Mówiłem dzisiaj o tym na Komisji Finansów Publicznych i sami tą kozę wprowadziliście, a ona wam dzisiaj pokazuje rogi.
Propozycją tarczy tak naprawdę tylko ją głaszczecie. Nawiasem mówiąc, w to znakomicie się też w to głaskanie wpisuje dzisiejsza decyzja Rady Polityki Pieniężnej. No jak zestawimy stopę procentową 1,75 z inflacją, no to reakcja nie wydaje się wystarczająca. Jak tą kozę wprowadzaliście? No po pierwsze, lista wstydów, 40 podatków, nie będę ich wszystkich wymieniał, ale tylko w 2021 roku podatek cukrowy od małpek, podatek handlowy od sprzedaży detalicznej, od plastiku, CIT, nowe regulacje dotyczące gospodarki odpadami, gospodarki wodnej, to wszystko generuje dodatkowe koszty i wzrost cen. 2020 rok, liniowy podatek zdrowotny wisi jak miecz Damoklesa. Podatek minimalny, zmiana reguł, jeśli chodzi o amortyzację nieruchomości, leasing, opodatkowanie najmu, likwidacja karty podatkowej. Największa w historii zmiana, jeśli chodzi o obciążenia podatkowe ludzi prowadzących działalność gospodarczą. Ale to nie są wszystkie wasze grzechy. Oparliście wzrost gospodarczy na konsumpcji, finansowanej, nawiasem mówiąc, długiem. Doprowadziliście do gigantycznego spadku nienotowanego wcześniej stopy inwestycji. Spada stopa oszczędności, a nawet się już chyba zaczynają kurczyć oszczędności właśnie. I to jest tak naprawdę tworzenie warunków, karmienie wręcz tej przysłowiowej kozy. Do tego powtarzam z uporem gospodarowanie majątkiem Skarbu Państwa. To, co się tutaj dzieje, zwłaszcza w sektorze energetycznym, woła o pomstę do nieba. Nakręcacie tą inflację, mamy do czynienia już ze spiralą inflacyjną. I nie mówcie tak jak w przypadku COVID-u, że chcecie coś zrobić za pół roku, bo reakcja potrzebna jest dzisiaj. I najważniejsze, naszym zdaniem, przestańcie doić państwo i obywateli. Pomyślcie o państwie, pomyślcie o gospodarce, bo to jest klucz do naszego sukcesu. Dziękuję bardzo.